Kurde, deszcz pada. Cholera by to cię wzięła. Szkoda mi telefonu, nie? Ty, ale jakiś gostek zostawił rower. <laughs> Kurwa, na tym. Przy restauracji. No nie wiem. Wezmę sobie go na przejażdżkę, kurwa. Nie wiem, czy to rower, kogo to jest. O kurwa. Ach. Łańcuch jest zjebany. To nie, to ja pierdolę. Chciałem się przejechać, ale walę to. Chciałem się brudzić. Kurwa, łańcuch naprawiać jakiemuś gostkowi, żeby się tylko przejechać, to ja pierdolę to. Wracam do restauracji. Zaczyna się zima. Kurwa, tak się chciałem przejechać tym rowerem, no. Bo tak zerkam, zerkam już. Kurwa, z 10 minut na ten rower. Wykapować, o co chodzi, nie? Ara. Łańcuch zjebany, więc nie będę wam łańcucha naprawiał. Gostek na pewno czeka. Naprawić mu łańcuch, ja się przejadę i gostek wyjdzie, kurwa, łańcuch będzie gotowy. A, fuck off, kurwa. A wypierdalaj.